Cześć, jestem Black Johnny i dzisiaj powiem wam, jak łatwo rozwinąć blokowanie na sto punktów. Więc co będzie nam do tego potrzebne? Najlepiej osiągnięcie limitu klasy pancerza, czyli to jest tam około chyba sześćset punktów. Yy, No oczywiście tarcza i dar leczenia. W jedną rękę dajemy tarczę, w drugą rękę dajemy leczenie. No i potrzebujemy jeszcze odpowiedniego sparring partnera. Najlepszym sparring partnerem do tego celu jest gigant. No i teraz zobaczycie, czy teraz cały czas widzicie, jak to się odbywa. Po prostu blokujemy, leczymy się. Yy, Na wszelki wypadek warto mieć ze sobą też trochę mikstur leczenia. No i w ten sposób bardzo szybko, w jakieś dziesięć piętnaście minut można nabić blokowanie na sto punktów. Więc to było wszystko. Cześć.